Fundacja WSPAK zaprasza do wysłuchania listów Henryka Sienkiewicza z lat tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem. Czyta Marcin Popczyński. List do Konrada Dobrskiego. Poświętne, ósmego września tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku, piątek. Miałem już zakończyć list, ale namyśliłem się, a raczej zmuszony jestem pisać dłużej. Dziś jest święto. Byliśmy w kościele i widzieliśmy jakieś ładniutkie szyczki z Warszawy. Podlotki około siedemnaście lat. Wystaw sobie, jak mi to było przyjemnie. Poznałem na pierwsze wejrzenie warszawianki. Tak ruchami i wzięciem się odbijały różnie od aborigines rudis. Są one ze Skarżyna. Nie wiem, co tam robią i jak długo zabawią. Po obiedzie pół Płońska było w ogrodzie, między innymi znajome ci panny Hiller. Bądź tyle łaskaw, donieś mi, jak ci się powiódł egzamin. Nie wątpię, żeś go zdał, tylko chcę wiedzieć, jak ci poszedł. Donieś także obszernie o loterii. Słowem, napisz list, taki jak mój. Zrobiłbyś mi prawdziwą przysługę, gdybyś zaraz po odbiorze tego listu dał znać u mnie w domu i powiedz im, że ja proszę, żeby raz się zebrali i kupili mi dostateczną ilość papieru, gdyż dosłownie powiedziawszy chłonę go. Pan Max cię prosi, żebyś mógł donieść mu, czyś go zapisał i czy jego obecność nie jest potrzebną. Kazał mi zarazem napisać ci, że cię łaje za to, żeś do tej pory nic nie doniósł, jeżeliś pisał jaki list, to jeszcze nie doszedł. Ale jak się spodziewam, nie będziesz sobie wiele z tego robił. Wejher kupił pysznego konia, arabskiej rasy, białego. Dziś jeździliśmy wszyscy na spacer, ja naumyślnie na tej klaczy, co ty wtedy. Słuchała mnie dosyć, a chodziła wybornie. Powiedz jeszcze u mnie w domu, że okazja zabawi do wtorku. Fotografii, ponieważ ci jeszcze nie przysyłam pieniędzy, żadnych nie kupuj, prócz B, jeżeli będziesz mógł dostać. Jeżeli by Bronek przyjechał, proś go, żeby z parę słów do mnie napisał, mówiąc nawiasem, nie spodziewam się wiele, ale zawsze co będzie mógł. Bywaj zdrów i kłaniaj się wszystkim ode mnie. H S. P S. Donieś bratu, kiedy kursa na dobre się rozpoczną. Projekt Sienkiewicz na co dzień został dofinansowany ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Kultura Cyfrowa dwa tysiące dwadzieścia.